Witajcie, witajcie. To jest kolejna kawa taka ubezpieczeniowa. W, w ostatnich odcinkach mieliście okazję poznać Łukasza Ciszka, Janka Walaszka. Na kogo dzisiaj padło? No, dla odmiany na Łukasza Ciszka. Witam Cię, Łukaszu.
Witam serdecznie, cześć.
Łukasz, premiera naszego odcinka no, obiła się szerokim echem w internetach. Przez długi czas to była najbardziej dynamiczna premiera na moim kanale. Powiedz mi, jak, jak odbiór, bo to był Twój debiut, prawda, telewizyjny?
Tak jest, bardzo mnie to cieszy. Pierwszy film na YouTubie, który, który z moim udziałem został nagrany, dzięki Tobie, Macieju, no, odbił się bardzo szerokim echem, bardzo dużo pozytywnych komentarzy, jakieś gratulacje, także jestem bardzo zadowolony.
No to się bardzo co cieszę. Pamiętam, że tamtą rozmowę kończyliśmy, kończyliśmy taką nowością, w sensie opowiadałeś o tym, że następuje pewna rewolucja w, w ubezpieczeniach grupowych. Ja trochę mam dobrą rękę do rewolucji, bo ostatnio też nagrywałem na kanał, tutaj linkuję film z chłopakami, którzy rewolucjonizują rynek produkcji reklam, natomiast ten rynek ubezpieczeń grupowych rewolucjonizujecie wy. Najistotniejsza rzecz, którą zapamiętałem, to to, że tak naprawdę tą grupą to może być w zasadzie pojedynczy przedsiębiorca albo on i jego żona. Gdybyśmy mogli do tego tematu wrócić, to będę wdzięczny. Na początek może to dobrze byłoby, gdybyś pokrótce nam powiedział albo przypomniał, czym się różni ubezpieczenie grupowe od, od takiego osobistego i dlaczego niekiedy warto to takie mieć.
Jasne. Tutaj jeśli chodzi o podział ubezpieczeń, oczywiście poruszamy się w tematyce ubezpieczeń zdrowotnych, życiowych. To jest ta pierwsza, pierwsza grupa z, z podziału ubezpieczeń, ogólnie ubezpieczeń.
Mhm. Mhm.
Są ubezpieczenia indywidualne, polisy indywidualne i polisy grupowe. I na przykład jeżeli ktoś pracuje w zakładzie pracy, nie wiem, zatrudnia zakład pracy dziesięć, dwadzieścia, dwieście czy, czy pięćset osób, to przeważnie takie ubezpieczenie grupowe funkcjonuje.
Mhm.
Polisy indywidualne, no to jest polisa przypisana do danej osoby. Ja jestem ubezpieczony, ty jesteś ubezpieczony, indywidualnie wykupujemy sobie w zależności od potrzeb.
Mhm. Mhm.
Natomiast to, o czym ty wspomniałeś, to jest takie ubezpieczenie, które jest dedykowane typowo dla przedsiębiorców, czyli osoby, które prowadzą na przykład jednoosobową działalność gospodarczą i nie mają możliwości zatrudnienia się, podłączenia się w, w polisie grupowej, no bo nie pracują w dużym zakładzie pracy, tylko, tylko prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, a mają tylko możliwość ubezpieczenia się indywidualnie.
Mhm. Mhm.
A tutaj właśnie jest, jest powiedzmy taka nowość na rynku, taka hybryda, że, że możesz mieć polisę indywidualną i możesz też mieć polisę grupową w tej swojej jednoosobowej działalności gospodarczej. I to jest, i to jest uważam, ten, ten, ten fenomen tego ubezpieczenia.
Mhm. I ono łączy, i ono łączy, jak rozumiem, pewnie idea by, była taka, by ono łączyło dobre cechy jednego i drugiego ro-, rodzaju ubezpieczenia? Czy po co w ogóle po, po, powstał, powstała taka hy-, taka hybryda?
To ubezpieczenie, o którym mówimy, które jest dedykowane dla przedsiębiorców, ono powstało po to, żeby można było się ubezpieczyć na życie, żeby można mieć szeroki zakres od uszczerbków, od wypadków, od chorób, od pobytów w szpitalu, czyli te wszystkie elementy, które są w grupówce.
Mhm. Mhm. Okej. A, a równocześnie, a równocześnie, żeby to było, żeby to było dla jednej osoby, no bo ten przedsiębiorca jednoosobowy, no tak jak wspomniałeś, nie za bardzo ma się gdzie, gdzie ubezpieczyć grupowo.
Czyli dzisiaj przedsiębiorcy, czyli dzisiaj tak, to ubezpieczenie z założenia jest od dwóch osób, czyli jeżeli prowadzi ktoś jednoosobową działalność gospodarczą, może ubezpieczyć siebie i pracownika.
Mhm. Mhm.
Ewentualnie drugie takie, druga taka możliwość jest siebie i żonę lub siebie lub i męża.
Mhm.
No.
Mhm. No tak.
Lub dorosłe dziecko. Lub dorosłe dziecko.
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli od dwóch osób.
Aha, aha. Okej. E, czy, czy tak naprawdę re-, rewolucja polega na tym, że już od dwóch osób, tak? Bo, bo przedtem istniały grupowe, gdzie to nie wymagało tam od razu setki ubezpieczonych, tylko raczej paru dziesięciu osób. To takie istniały, ale rozumiem, że była jakaś bariera minimalna.
Przeważnie te ubezpieczenia grupowe, te typowe ubezpieczenia grupowe w zakładach pracy, jest tam minimalny, minimalna ilość wymaganych osób i, i ja też takie ubezpieczeniami, takimi ubezpieczeniami grupowymi się zajmuję i na przykład w mojej firmie jest od ośmiu osób, czyli jeżeli jest w firmie pięćdziesiąt osób, sto osób, dwieście osób, to od ośmiu osób dopiero można taką grupówkę typową stworzyć.
Mhm. Aha, okej.
Natomiast to ubezpieczenie, o którym mówimy, jest właśnie typowo dla przedsiębiorców, czyli ktoś prowadzi firmę, nie wiem, dwuosobową, trzyosobową, no nie ma tych ośmiu osób, no nie, nie będzie zatrudniał ośmiu osób, <laughs> tak, żeby, Żeby tak, żeby, żeby gdzieś tam tą grupówkę mieć.
Mhm. No tak. Nie wyczaruję ich, nie?
A jakie są korzyści od te, tego ubezpieczenia, tego dwuosobowego, trzyosobowego, to myślę, że w dalszej części będzie okazja, żeby, żeby przytoczyć.
Mhm. Okej, czyli rewolucja polega na tym, że już nie musimy udawać, że kogoś zatrudniamy, żeby spełnić te osiem, osiem osób. No bo zakładam, że albo ludzie rezygnowali po prostu z takiej formy ubezpieczenia, albo nie wiem, udawali, tak, że kogoś zatrudniają, chociaż pewnie to by compliance firm ubezpieczeniowych nie przepuszczał tego typu sytuacji.
Znaczy raczej się nie spotkałem z taką sytuacją, żeby ktoś fikcyjnie zatrudniał czy, czy gdzieś tam ubezpieczał.
Mhm. Mhm.
Bardzo często klienci pytają o możliwość ubezpieczenia całej rodziny w jednej polisie. Wiem, że są takie rozwiązania, takie polisy, gdzie, gdzie nawet klienci gdzieś tam pytają o jakieś możliwości zniżki, czy jeżeli byśmy, byśmy nie wiem, teścia ubezpieczyli teściową, czy, czy, czy mamę, tatę, dziadka chcą ubezpieczać, to czy, czy będzie jakaś korzyść.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
No niestety nie ma takiego ubezpieczenia, gdzie można by było całą, całą, całą rodzinę, powiedzmy, aczkolwiek, aczkolwiek no, można by się pochylić nad tym tematem, tak, żeby gdzieś tam, ale w ramach takiej typowej grupówki ono jest raczej dedykowane dla pracowników danego zakładu pracy.
Mhm. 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 Jasne, jasne.
W ten sposób.
Mhm. A powiedz, jak takie ubezpieczenie, ubezpieczenie działa, bo ro-, rozumiem, że ono może zastąpić, em, może zastąpić polisę na życie osobistą i sprawić, że, em, no właśnie, pojedynczy przedsiębiorca plus jego żo-, żona w ramach takiej polisy grupowej będą mieli zapewnione coś na moment śmierci jednego z nich i coś na ewentualność, nie wiem, inwalidztwa, kalectwa. To dobrze myślę?
Ja traktuję tą polisę dwuosobową, trzyosobową, o której rozmawiamy, traktuję tą polisę jako takie uzupełnienie polisy indywidualnej. Dlaczego o tym mówię?
Aha. Mhm.
No jestem doradcą ubezpieczeniowym i rozmawiam z przedsiębiorcami i ubezpieczam ludzi na życie, na zdrowie i moim zadaniem jest zabezpieczyć te finanse, te, te dochody. Jeżeli ktoś zarabia jakieś pieniądze miesięcznie, nie wiem, pięć tysięcy i ubezpiecza się na pięćdziesiąt tysięcy w takiej polisie grupowej, to zwróć uwagę, że zabezpieczył rodzinę na wypadek swojej śmierci na czas dziesięciu miesięcy tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Tutaj chodzi o to, żeby dobrać te ubezpieczenia do, do swoich możliwości finansowych, żeby można było płacić składkę, ale ta polisa też ma zabezpieczyć głównie na wypadek śmierci, na wypadek niezdolności do pracy, na wypadek trwałego inwalidztwa, czy takiej trwałej niezdolności do pracy, ale też przede wszystkim na wypadek krót, krótkotrwałego, krótkotrwałej przerwy w pracy. I z, tutaj chciałem jeden temat poruszyć przy okazji tego, tego zagadnienia, że w momencie, gdy jesteśmy na etacie, pracujemy na etacie, jeżeli jesteśmy niezdolni do pracy przez dwa trzy tygodnie, bo złamiemy rączkę, coś tam się nam stanie, jakiś wypadek czy choroba i dwa trzy tygodnie jesteśmy niezdolni do pracy, to na etacie jest osiemdziesiąt procent wynagrodzenia wypłacane.
Mhm.
dwadzieścia procent jest, jest tą stratą.
No tak.
I ta polisa grupowa ma tą stratę za, zapełnić, tą lukę, lukę w wynagrodzeniu. Natomiast zwróć uwagę na jedną rzecz, że jeżeli jesteśmy przedsiębiorcą i prowadzimy jednoosobową działalność gospodarczą, nie mamy żadnego pracownika i w momencie, gdy zachorujemy albo złamiemy rękę, nogę lub jesteśmy czasowo niezdolni do pracy, to przez te dwa trzy tygodnie nie chodzimy do pracy, nie zarabiamy i nie mamy, nie mamy za co żyć, tak? Jeżeli nie mamy odłożonych jakichś tam środków. I ta polisa ma za zadanie zapełnić tą lukę w wynagrodzeniu przez trzy tygodnie, przez pięć tygodni, przez powiedzmy te, te dwa trzy miesiące, kiedy jesteśmy chorzy, niezdolni do pracy, leżymy w domu albo w szpitalu, albo musimy się rehabilitować.
Tak. Aha.
I to jest tak, że po pierwsze polisa zapewnia pieniądze na leczenie, na rehabilitację, na, na, za, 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 za ten czas pobytu w szpitalu dostajemy takie, takie zadośćuczynienie czy, czy wynagrodzenie. No i przede wszystkim ma uratować nasz ten budżet, no bo jak my chorujemy, to nasze wydatki nie chorują.
Mhm.
<laughs> Nasze
No tak, nasze wydatki są, na, nawet jeżeli będziemy chcieli je pościnać, no to zakładam, że to zadziała z jakimś opóźnieniem, prawda?
stałe.
Nie zawsze od razu się da ściąć.
Tak, koszty nasze nie chorują, raty leasingowe, raty kredytowe, czynsze, wynagrodzenia jakieś, jakieś dla, dla naszych kontrahentów, czy nawet zlecenia, no nie, nie, nie idą z nami na chorobowe. I to jest właśnie najważniejsza, najważniejsza idea tego ubezpieczenia, jest to, żeby zapełni, zapełniło tą dziurę w budżecie na czas naszej aktywności.
To prawda. Mhm. Mhm. Aha.
I ta polisa działa właśnie na takie krótkie, powiedzmy, przerwy i jest idealnym uzupełnieniem polisy indywidualnej, bo w momencie, gdybyśmy byli całkowicie niezdolni do pracy, no to ta polisa grupowa, ona będzie jakimś tam wsparciem finansowym, natomiast to nie będzie na tyle duża kwota, żeby nam wystarczyła na rok, dwa czy, czy, czy pięć lat tej.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. To właśnie przy okazji, przy okazji saduszek mnie, e, e, byłem świeżo po prze-, przeglądzie właśnie polis na życie i, e, i właśnie, mm, zresztą to był na tyle ciekawy proces, że aż o tym na, nagrałem film, ale właśnie zostałem zmuszony do odpowiedzi na pytanie, okej, a co jeżeli nagle, prawda, nie, nie wiem, moja żona staje się w zupełności niezdolna i nie to, że mnie nie odciąża, ale nawet trzeba na jej, nie wiem, rehabilitację albo jakąś tam opiekę łożyć, tak? Więc powstaje taka wyrwa, nawet jeżeli jest ona czasowa, jak w przypadku grupówki, ale jeżeli jest ona przewlekła, no to faktycznie to <clears throat> trzeba być na, na to przygotowanym i po to jest raczej polisa na życie ta indywidualna, o, o której opowiadasz.
Dokładnie tak jest. Sytuacja, o której mówisz, że czy ty zachorujesz, czy twoja żona zachoruje, to jeżeli żona zachoruje, to ty do pracy nie idziesz, opiekujesz się tą żoną, musisz ją wozić po lekarzach, do szpitala z nią jechać, często trzeba się tą osobą zaopiekować chorą.
Mhm. Tak. Mhm.
Osoby, które mają żony, mają mężów, jest im teoretycznie łatwiej. Osoby, które są singlami, czy z, czy z wyboru, czy, czy z, z sytuacji losowych, mają troszeczkę gorszą sytuację, bo one muszą zadbać same o siebie.
Mhm.
I tutaj na przykład jest przykład, przykład osoby samotnej, która prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, wszystko fajnie, pięknie, firmę prowadzi, żadnych zobowiązań nie ma, bo gdzieś tam, gdzieś tam dużo zarabia, żony nie ma, dzieci nie ma, czyli jakby nie ma kogo zabezpieczać, nie, nie musi się ubezpieczać na życie.
Tak. Mhm.
W razie, w razie swojej śmierci zostawia, no nie, nie ma komu zostawiać tych, tych pieniędzy z polisy na życie, więc nie trzeba jej na ten milion ubezpieczać.
Tak. Mhm.
Natomiast gdyby taka osoba zachorowała, powiedzmy, nie wiem, połamała się, czy, czy straciła tą zdolność do zarabiania pieniędzy, to ta osoba musi troszeczkę liczyć na siebie, no chyba że wraca do rodziców, mając lat trzydzieści pięć czy czterdzieści pięć, wraca do rodziców i, no i wtedy rodzice pomagają.
Mhm. Mhm.
No nikt takiej sytuacji nie chce w życiu.
Tak. Mhm. Mhm. No tak, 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 ale to tak, ale to ciekawy tu wniosek się na, nasuwa, nie?
Tak to wygląda. Tak to wygląda.
Że takim, że takim idealnym odbiorcą tego typu produktu jest właśnie, no, w zasadzie ktoś spełniający te trzy, trzy cechy, tak? Między trzydzieści a czterdzieści, singiel i równocześnie przedsiębiorca. Mi to się kojarzy z, z takimi branżami jak, nie wiem, fotograf, wodzirej, um, nie wiem, architekt, może jakieś małe biuro, nie? Czyli takie e, zawody, że tak powiem, no, one man show.
Zgadza się. Tutaj pandemia bardzo ładnie pokazała, czym jest taka czasowa, powiedzmy, niedyspozycja finansowa. Tutaj mieliśmy okres, powiedzmy, roku czy półtora, kiedy był ten lockdown, gdzie były firmy pozamykane, restauracje, branża gastronomiczna, wszelkie właśnie, wszelkie branże muzyczne, te, te rozrywkowe, te branże stanęły.
Mhm.
I tutaj jakby bardzo często w, w mojej branży porównuje się to do takiej czasowej niezdolności do pracy, że czy jesteś przygotowany na wypadek takiego roku czy półtora, że nie, nie zarabiasz, że nie zarabiasz.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I tutaj no, od lockdownu, od, od, od zamknięcia nie można się ubezpieczyć, ale <laughs> można się, ale można się ubezpieczyć od, od czasowej niezdolności do pracy.
No tak.
Mhm.
I no niestety my tego nie planujemy, nie planujemy chorować, nie planujemy mieć wypadków, natomiast to się dzieje, to się dzieje, wystarczy się rozejrzeć dookoła, w prawo, w lewo, a to sąsiad, a to kolega, a to jakiś wspólnik, a to ktoś z naszego...
Mhm. Mhm. Mhm.
Nam się oczywiście nic nie stanie, tak?
Nie no, oczywiście, my jesteśmy niezniszczalni.
My jesteśmy...
A powiedz, w jaki sposób się, jak, w jaki sposób następuje wypłata? Wyobraźmy sobie, że ktoś się połamał, wylądował w szpitalu, rozumiem, że kontaktuje się ze swoim agentem, tak, informuje go o fakcie i nie wiem, L cztery jest potrzebne i jak to wygląda od, od strony, od strony no, formalnej.
Jeżeli ubezpieczamy się przez infolinię, bo bardzo dużo ubezpieczeń kupujemy przez infolinię, no to musimy gdzieś tam z tą infolinią się kontaktować.
Mhm. Mhm.
Natomiast moi klienci mają taki, taki powiedzmy, taki serwis zapewniony, że wszystkie ubezpieczenia, które, które ja wypisuję i ja gdzieś tam te polisy dobieram, moi klienci kontaktują się ze mną.
Aha.
I wygląda to w ten sposób, że jeżeli trafiasz do szpitala, ja bardzo często ostatnio odbieram telefony, panie Łukaszu, jadę za karetką, w karetce jest moja żona i niech mi pan powie, jakie dokumenty musimy zbierać, żeby, żeby później nie było właśnie tak, kłopotu z tym odszkodowaniem.
Mhm. No właśnie.
Tutaj natura-, naturalną rzeczą jest to, że jeżeli trafiamy do szpitala, zabiera nas karetka i leżymy w szpitalu dzień, dwa czy, czy kilka dni, karta wypisu ze szpitala, czyli dokumentacja ze szpitala. Jeżeli kupujemy jakieś lekarstwa, opatrunki, kule, wypożyczamy wózek inwalidzki, ró-, różne rzeczy, ortezy, protezy, to wszystko proszę zbierać.
Mhm.
Jeżeli płacimy za to, to oczywiście też zbierać. I w tym ubezpieczeniu, które, które ja proponuję, w większości jest za wszystko refundacja lub zwrot. Czyli nie dość, że, nie dość, że za dany epizod medyczny, jeżeli leżymy w szpitalu, czy to będzie wypadkowe, czy chorobowe, czy złamanie, czy jakiś ból brzucha i trzeba jakąś operację zrobić, za pobyty w szpitalu, za dniówki, za wszystko moje towarzystwo płaci, plus za epizod medyczny, plus jest jeszcze przewidziany budżet na rehabilitację, plus jeszcze koszty, koszty leczenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
No można powiedzieć bardzo szeroki zakres, jak to w grupówce bywa.
Mhm. Mhm. Aha, ale bo, bo to, o czym opowiadasz, to to są wypłaty na okoliczność jakichś tam zabiegów, tak? I jakaś tam refundacja. A bardziej, bardziej interesowa-, interesowałoby mnie to, że o właśnie, połamałem się, już mnie ze szpitalem wypisali, już jak gdyby działania medyczne wokół mnie się kończą, muszę tylko poczekać, aż mi się zrośnie, ale będzie się zrastało na przykład dwa miesiące i okej, potem będzie rehabilitacja, no to rozumiem, że tu też zbieram papiery, że się rehabilituję i, i, i jest to refundowane. Natomiast pytanie, utraciłem dochody, nie? To w jakiej formie jest to wypłacane mi na bieżąco?
Czy to jest jakiś taki mechanizm, że po prostu towarzystwo bierze na, na siebie jakiś tam, nie wiem, uśredniony dochód, jaki generowałem w, przesz- w przeszłości i w cyklu miesięcznym mi go wypłaca? Czy jak to wygląda?
To ubezpieczenie, o którym ty prawdopodobnie myślisz i mówisz, to jest ubezpieczenie finansowe.
Mhm.
A natomiast ja w tym ubezpieczeniu, o którym ja mówię, które jest jakby tematem naszego, naszej rozmowy, to jest to odszkodowanie za dany wypadek lub chorobę, które, i, i widzisz, moim zadaniem jest dobrać te ubezpieczenia na takim poziomie, że ta choroba, ta wypadek, ta złamana ręka i to odszkodowanie za to zdarzenie będzie, będzie pokrywało twój dochód.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. A, okej, okej.
W ten sposób. Czyli ja nie możemy się ubezpieczyć, nie możemy się ube-, możemy się ubezpieczyć za dwadzieścia złotych i dostać odszkodowania sto siedemdziesiąt osiem złotych i trzy tygodnie w szpitalu.
No tak. Mhm. Mhm.
Podam jako przykład złamaną rękę.
Mhm.
Złamana ręka to jest, to jest trzy cztery tygodnie w gipsie, to jest około pięć, może czterech procent odszkodowania uszczerbku na zdrowiu.
Tak. Mhm.
I jeżeli masz sumę ubezpieczenia sto złotych za procent, czyli powiedzmy jesteś ubezpieczony na, na dziesięć tysięcy czy na, na pięćdziesiąt tysięcy, to masz sto złotych za procent, a możesz się ubezpieczyć na sto tysięcy i masz wtedy tysiąc złotych za procent albo półtora tysiąca za procent.
Mhm. Mhm. Mhm.
I za to ja złamię rękę, ty złamiesz rękę, ty dostaniesz pięćset złotych, ja dostanę pięć tysięcy, plus jeszcze dwa i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca za operację, plus jeszcze dwieście trzysta złotych za dniówkę pobytu w szpitalu, bo, bo byłem w szpitalu, plus jeszcze tysiąc pięćset na rehabilitację.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Łącznie, nie wiem, dwanaście tysięcy. Jeżeli zarabiasz dyszkę, jeżeli zarabiasz dyszkę, to te, to te dwanaście tysięcy dostajesz i te dwa i pół tysiąca jest tym odszkodowaniem za, za pracę.
No tak. Mhm. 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 Jasne.
W tym czasie nie pracowałeś, nie zarabiałeś, firma była zamknięta, klienci dzwonili, ty odrzucałeś połączenie albo miałeś wyciszony telefon.
Mhm.
No tak to jest, tak to jest.
No tak, tak, tak. Fa- faktycznie to suma tych świadczeń w zasadzie składa się na to, że re- rekompensuje mi to, re- rekompensuje mi to brak, brak pracy. Mhm.
I tutaj jeszcze powiem, że te dwanaście tysięcy nie jest jakimś, jakąś, jakimś wyobrażeniem, że, że takie odszkodowania, bo takie odszkodowania moi klienci otrzymują, bo wszystko przechodzi prze, przez, przez moje ręce.
Mhm. Mhm.
Klienci się nie ubezpieczają, zgłaszają się do mnie po odszkodowania i, i później dzwonią, dziękują Panie Łukaszu, dobrze, że to ubezpieczenie było na takim, a nie innym poziomie, dobrze, że zapłaciłem o te, o te dwadzieścia czy tam pięćdziesiąt złotych więcej, bo faktycznie to odszkodowanie uratowało mi ten, te, tą, tą pracę, ten miesiąc niezdolności do pracy.
No tak. Mhm.
W przypadku drobnych rzeczy.
Mhm.
Zwróć, zwróć uwagę, że my cały czas mówimy o jakiejś tam zwichniętej nodze, gdzie teoretycznie zdalnie można pracować i, i przedsiębiorcy albo idą na L cztery, albo nie idą na L cztery.
Tak.
No gdzieś tam z ręką w gipsie Jak mają automatyczną skrzynię biegów, no to mogą <laughs> gdzieś tam jeszcze przemieszczać się. No to my się śmiejemy, ale takie są realia, no niestety, no tak, tak jest.
Tak.
Z, odszkodowanie z zusu yy, w kil-, kilkanaście złotych czy, czy, czy kilkadziesiąt złotych nie pokryje nam tych dochodów, które, które gdzieś tam osiągamy.
Mhm.
W poprzednim odcinku, który nagrywaliśmy na wielkiej sesji też porannej networkingu, opowiadałem, że zamiast dochodów pięciu, dziesięciu czy piętnastu tysięcy, które przedsiębiorca miesięcznie osiąga, bo jest kreatywny, pracowity i ma pomysł na swój biznes, zamiast tych dochodów w przypadku całkowitej niezdolności do pracy jest wypłacana renta na poziomie ośmiuset czy dziewięciuset złotych, może tysiąc dwieście.
Mhm. Mhm.
To są bardzo poważne rzeczy, nikt sobie z tego nie zdaje sprawy.
Tak.
Ja wszystkim o tym mówię i, i, i tak, tak to niestety funkcjonuje.
Mhm. Mhm. Ach, życie.
No niestety.
<chuckles> Po, powiedz jeszcze o, o, ostatnie pytanie. Wspomniałeś o dwudziestu złotych. Rozumiem, że generalnie za taką składkę to nie warto, bo to bardziej byłoby te wspomniane sto złotych za jeden procent uszczerbku na zdrowia, ale jak to najczęściej z swojej praktyki, bo obsługujesz wielu przedsiębiorców i z Warszawy, i, z, i spoza, i zakładam, że te grupówki są obecnie hitem. Jak to najczęściej wygląda? Jak ta, na jakiej wysokości jest, ta, jest średnio składka?
Suma ubezpieczenia w tym ubezpieczeniu dwuosobowym dla przedsiębiorcy to jest sto tysięcy złotych.
Okej.
sto tysięcy złotych. Może to by, może być niższa, może być osiemdziesiąt, może być sześćdziesiąt, natomiast sto tysięcy złotych to jest taka kwota, o której ja zaczynam mówić. No, mieszkam w Warszawie.
Może być wyższa? Może maks.
Nie, sto tysięcy to jest maks. sto tysięcy to jest maks.
Okej.
sto tysięcy złotych. I za składkę, która jest, która jest miesięczna, dotyczy jednej osoby, na poziomie osiemdziesięciu, stu dwudziestu albo stu pięćdziesięciu złotych, w zależności od tego, w jakim jesteś wieku.
Mhm.
Jak masz trzydzieści lat, powiedzmy dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat, to jest to na poziomie osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Mhm. Mhm.
Jak masz powiedzmy czterdzieści lat, no to jest około stu czterdziestu, może stu pięćdziesięciu złotych. W zależności też od zakresu, bo tam można też dobierać zakres.
Mhm.
Natomiast taki gotowy, gotowe rozwiązanie to za te sto pięćdziesiąt złotych dostajesz tak, sto tysięcy na życie, wypłaty w razie śmierci naturalnej, dwieście tysięcy wskutek wypadku nieszczęśliwego, czyli przyczyna zewnętrzna, trzysta tysięcy odszkodowania w razie wypadku komunikacyjnego, w razie śmierci wskutek wypadku.
Mhm. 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 Tak.
Czyli naj-, najbardziej się opłaca w samochodzie z-, zginąć, bo wtedy wypłacają <laughs> trzysta tysięcy.
Mhm. No tak, tak.
Ale to nie wszystko, bo w tej składce za sto, za te sto czterdzieści czy sto pięćdziesiąt złotych dostajesz dodatkowo sto tysięcy w razie niezdolności wskutek wypadku, niezdolności do pracy wskutek wypadku komunikac-, wskutek wypadku ogólnie, sto tysięcy uszczerbku na zdrowiu, czyli tysiąc złotych za jeden procent uszczerbku.
Mhm. Mhm.
W przypadku złamanej tej, tej ręki to jest te pięć tysięcy złotych, ale jeżeli tą rękę trzeba będzie operować, to dodatkowo jeszcze z tego świadczenia medycznego, za ten epizod medyczny, za tą operację dostajesz powiedzmy te dwa i pół tysiąca, czyli już masz siedem i pół, plus jeszcze za dniówki szpitalne, tam powiedzmy sto pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt złotych, w zależności też, który ten wariant wybieramy.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Czyli dostajesz takie odszkodowanie na poziomie powiedzmy ośmiu, dziewięciu, może, może dziesięciu tysięcy.
Mhm.
No i jeżeli jeszcze będzie rehabilitacja, bo trzeba gdzieś tam na rehabilitację chodzić, to jest przewidziany do-, dodatkowy budżet tysiąca pięciuset złotych na powiedzmy dziesięć czy, czy piętnaście tych, tych rehabilitacji.
Mhm. Mhm.
W zależności od tego, czy ta jedna rehabilitacja kosztuje sto czy sto pięćdziesiąt złotych.
Mhm.
I to jest taki pakiet, który, który ja dokładam jako albo jedyna polisa, bo klient sobie nie może na więcej pozwolić, albo jako, jako dodatek do tej polisy indywidualnej.
Mhm. Mhm. No tak.
Czyli tutaj jesteś ubezpieczony na te pół miliona, na milion, bo masz kredyt, zobowiązania, małe dzieci i tak dalej, a tutaj robimy te, te, te ubezpieczenie takie dwuosobowe, czyli ubezpieczam dodatkowo ciebie i żonę, lub ciebie i męża, lub ciebie i pracownika i wtedy, i wtedy jest pełen, pełen zakres, pełen zakres ubezpieczenia.
Mhm. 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 Tak, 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 tak.
Także w ten sposób.
To już to w, pe-, w pełni ro-, rozumiem. Dzięki wielkie za wyjaśnienie tych meandrów. Faktycznie to jest bardzo fajne, bardzo fajne uzupełnienie polisy, polisy na życie. Moi mili, namiar na Łukasza oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, jeżeli by ten temat Was zainteresował, jeżeli jesteście no właśnie w takiej sytuacji, jak opisujemy. Może jeszcze nie macie polisy na życie i nie planujecie, bo singlownictwo bardzo dobrze Wam służy, to z tego, co tu Łukasz opowiada, rzeczywiście warto się tego typu grupówką, nawet jedno- albo dwuosobową, zainteresować. Dzięki wielkie, Łukasz, za wizytę w studiu dzisiejszą. No i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku w niedalekiej przyszłości.
Z ogromną przyjemnością. Polecam się. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie i na ostatnie trzydzieści sekund zwyczajowo zostawię Was z rekomendacjami z tego kanału. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę, a jeśli coś Was zainteresowało, zostawcie komentarz, powiadomię Łukasza i na pewno odpowie na wszelkie Wasze pytania. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia, cześć.